O uszanowanie, moi drodzy biznesmeni. E, W tym oto odcinku omówimy sobie e, pierwszy odcinek z dwuodcinkowej serii, gdzie jeden jest tu, a drugi będzie dla wspierających. I kiedy będzie ten dla wspierających, to nie wiem. Kiedy mi się go będzie chciało zrobić, czyli albo jeszcze dzisiaj, albo już jutro. E, No, mówię, on będzie dla Gigajohnów. To tak o. No, e, więc pierwszy odcinek będzie dotyczył te tego, i to będzie ten odcinek, w czym Rio jest podobne do Antwerpu. Za to ten kolejny odcinek będzie, czym Rio różni się od Antwerpu. No, to tyle. Na samym początku wiadomo, ten jest, no, ten skins, ten szwagier i on tam mówi, że o, coś tam, mam dla was ten, pieniądze, czy tam skiny różne, bo wy na przykład tu wpłacacie pieniądze, tu wpisujecie tak, John, i tu na przykład da, dajecie na przykład, nie wiem, trzydzieści cztery tysiące e, czeskich kurun w ten sposób i sobie tu wpisujecie i sobie na przykład Gungnira kupujecie i sobie tam nim gracie i mówicie tak, o mega, ale skupiłem takiego z kodem John, y, no i fajnie. Superancko, można by rzec. A teraz przechodzimy do odcinka. No więc tak, jeżeli chodzi o podobieństwa same w sobie Paryża do e, Antwerpu, nie, ja ogólnie nie chciałbym wyciągać jakichś bardzo mocno pochopnych wniosków związanych z Paryżem, tylko chcę zauważyć podobieństwa, które już dzisiaj widzimy na pierwszy rzut oka, żeby móc w jakiś sposób egzystować na świecie, który <laughs> będzie po prostu Paryż zawierał. Więc jeżeli wpiszemy sobie Paryż kapsuła ogólnie do tutaj dziadostwa tego, to możemy sobie zauważyć, że supply'e stały się <laughs> przez ten jeden dzień troszeczkę wyższe, niżeli jeszcze wcześniej zakładaliśmy. Yy, urosły one nieco, co jest według mnie całkiem interesujące. I mamy w okolicach czterdziestu tysięcy legend. Więc ja od razu już uważam, że supply'e z Paryża nie należą do niskich i to jest pierwsze podobieństwo. Po drugie to na pewno to, w jakim czasie wyszedł sam w sobie Paryż, ponieważ mamy tak samo jak z Antwerpu yy, major po prostu w okolicach maja czy czerwca. No to jest akurat bardzo duże podobieństwo, ponieważ jest to okres po tak jakby marcowych trochę tych wszystkich perypetiach i okres, gdzie zdecydowanie dużo osób ma pieniądze, jak i też dużo osób nie ma trochę tych pieniędzy. To jest kolejna rzecz. Kolejna, jaka nam tutaj towarzyszy, to jest niespodziewane wejście eventu, który jest border, borderless, czyli nie ma po prostu z tyłu żadnego tła. Wydaje mi się być to też całkiem ciekawe. I też mamy podobne tło na jednym, jak i na drugim evencie.
jeżeli chodzi o te rzeczy. Z mm, ogólnie hologramów, jeżeli miałbym powiedzieć, jakie są e, podobieństwa, to tutaj nie ma ich tak dużo, jednak trzeba powiedzieć, że najdroższą naklejką też jest naklejka fioletowa. Tutaj bym tak powiedział. No i mm, według mnie takim najsilniejszym podobieństwem między jednymi a jak i drugimi to jest bardzo nieracjonalne nabieranie ceny y, przez naklejki w miejscu, w którym ogólnie te ceny powinny albo stać w miejscu, albo się w jakiś sposób równoważyć, co powoduje po prostu bardzo duży popyt inwestycyjny. I tak samo Paryż, jak i Antwerp wykazują gigantyczny popyt inwestycyjny na samej promocji, co może być bardzo zgubne dla przyszłości. To jest coś, co jeszcze zobaczymy, ponieważ nie, nie wiem, czy jest w ogóle taka możliwość, żeby na przykład, załóżmy, taka naklejka mouse, nie? Z- załóżmy, to jest naklejka akurat. I tak jakbyśmy sobie wzięli, ja tu przepraszam, że tutaj nagle wszystkich oślepię, zrobię wręcz tak, żeby to jakoś zniwelować. E, załóżmy, że mamy ten wykres, nie? Który by sobie szedł tak, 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 tak. On jest jakąś tam średnią, która by się działa. Czy wy w ogóle wierzycie w to, że tak się może wydarzyć? No, chyba nikt w to nie wierzy. Każdy rozumie, że nawet jeżeli ten wykres będzie szedł tak do tak jakby końca promocji, to na samym końcu promocji będzie, będzie musiał się kiedyś wydarzyć ten incydent, który tą naklejkę czy inne naklejki tego typu po prostu zbije z ceny. W sensie wydaje mi się, że cena, która jest aktualnie, długoterminowo nie będzie taka. I to będzie wyższa cena niżeli ta dzisiejsza, ale też nie wydaje mi się, aby to był jakiś świetny moment do inwestowania. Wydaje mi się wręcz przeciwnie. I mm, mamy dokładnie te same oznaki e, takiego, mm, bym powiedział, nabrania przez inwestorów bardzo dużych ilości tych naklejek. Według mnie my nie wiemy totalnie, jaki potencjał, jeżeli chodzi o ilościowy zasób, będzie miał e, ten Paryż i nie wiemy totalnie, co się z nim wydarzy zaraz po zakończeniu e, promocji. Totalnie tego nie wiemy, bo nie wiemy, ile ludzie tego nakupują i jak bardzo będą się chcieli tego pozbywać. Dlatego osobiście jestem bardzo, ale to bardzo sceptyczny do jakiegokolwiek inwestowania w Paryż na promocji. I nawet się zastanawiam, czy by nie prze, przeredefiniować mojego planu. Czy by nie, nie stworzyć totalnie nowego, bo w tym momencie to, co ja widzę, to jest to, że jeszcze chwilę to podrośnie, okej, dobra, V S M nawet niech do dwustu pięćdziesięciu leci, okej, pozwalam, spoko, niech będzie. Tylko nie wiem, czy to jest aby na pewno takie bezpieczne i takie jasne i takie fajne. Trochę się tego boję i trochę się tego cykam. Więc y, osobiście wydaje mi się, że nie ma tutaj mm, Nie jest to takie klarowne. I to właśnie jest bardzo podobne w tym sensie do Antwerpu, że w tym momencie się jeszcze dużo może dziać, ale potem w końcu ci, którzy dzisiaj to kupują, będą musieli to kiedyś sprzedać. Nie? To tak będzie funkcjonowało. A jeszcze bardzo dużo tych naklejek się pojawi i bardzo dużo ich się może pojawić. Do tego jeszcze załóż, zauważmy, że Paryż ma dokładnie taką samą cenę na markecie co Antwerp, a jest jednak mimo wszystko w grze tańszy. Więc to też osobiście czuję, że jest co najmniej na niekorzyść dla naklejek z Paryża akurat, ponieważ nie, nie ma tak jakby konkurencji i nie za bardzo się opłaca je kupować na markecie, ale to jest jakby i tutaj jest pewna luka Paryża, która go wy-, różni od Antwerpu, ale o tym już będzie kolejny odcinek. Osobiście wydaje mi się, że Antwerp, znaczy Paryż w tym momencie jest na trajektorii Antwerpu. Tak myślę, że on leci w ten sam sposób co Antwerp i jeżeli to wszystko się powtórzy, to idealnie. Jakby jest pięknie, perfekcyjnie. Yy, nic nie trzeba wkładać, nic nie trzeba się przejmować, jakby nie trzeba w ogóle w żaden sposób yy, robić nic. Dodatkowo mamy, ja, ja pokażę wam ciekawą rzecz. Zobaczcie sobie te ceny. Żeby były takie ceny, naprawdę w tym musi być gigantycznie dużo pieniędzy. Uwierzcie mi, tu musi być skurwysyńsko dużo pieniędzy, żeby takie, żeby utrzymać cenę stu pięćdziesięciu złotych dla takiej naklejki, po prostu w nią muszą być pompowane dziesiątki tysięcy. Dosłownie, tu potrzeba dziesiątek tysięcy do utrzymania takiej ceny, ponieważ cały czas ktoś to dropi i cały czas ktoś to chce sprzedawać, więc popyt na to musi być kosmiczny. A mimo to, że taki, takie ceny utrzymują się na Paryżu i te, to są, to są w milionach według mnie idą pieniądze potrzebne do utrzymania Paryżu, Paryża, to ceny z Antwerpu nie wykazują żadnych tendencji spadkowych, czyli nie ma żadnej relokacji pieniędzy z Antwerpu do Paryża. To jest ciekawe dla mnie. I to jest yy, coś, na co ja nie zwracałem uwagi na Paryżu, na Sztokholmie. I będziemy dopiero, dopiero tak jakby tej, yy, tego podobieństwa będę mógł szukać na Kopenhadze, kiedy ona się będzie działa. Czy będzie ta relokacja, czy jej nie będzie. Dzisiaj jej nie ma, totalnie. I to jest wręcz złoty interes, tak bym to nazwał. No, więc to by było na tyle. Trzymajcie się i hej.